No.
No.
<laughs>
<laughs> Siłą taki kurwa. Nie.
Dobra, idziemy ustawić cel.
A liczysz kroki?
Nie. Ale dobra, teraz już 10 metrów, 10, 15 metrów już jest.
No dobra, idziemy wracać.
<laughs>
Będziemy wracać po ziemi.
No, idziemy ustawić cel. Gdzieś na pewno w przybliżeniu.
Ty, tam w ten klop można postrzelać.
No, ciekawe czy by ten. Jak fajnie by go tukło. Teraz się tak troszkę.
O, i powiem ci, że tutaj będzie teraz ciężko.
No. Damy radę.
Dobra, mamy.
Idziemy ustawić cele.
Ciężki, ostry śród. No, no.
<laughs> Zauważyłem, ja się tak ubrałem jak na lato, stary. W sensie dół, nie?
Ja sobie wziąłem tak jeszcze delikatnie rzecz biorąc. Jedną flaszkę bym tutaj ustawił. Na tych półeczkach, a drugą tu.
No ja swoją ustawiam gdzieś tam wyżej trochę, nie? O! Jakaś amaryna tutaj leży. <laughs> O! Jabol! Mocny fajrant! <laughs>
Co?
Jabol, mocny fajrant tutaj leży.
Ja.
<laughs>
Somersby.
Somersby masz.
O.
Tylko że ja mam plastik, nie? O Jezus.
O.
To tu ustawiasz? Czekaj, jak to będzie wyglądać. No, będzie git. Jest flaszka z żubra, jest flaszka z fajranta. Mocnego. <laughs>
Somersby.
Dobra, to moje cele sobie ustawię tutaj. Żubr i mocny fajrant. Gdzieś tutaj.
O, tego mocnego. Nie, to tak to nie, to może go tak
Nie wiem, to na pionowo, no.
na pionowo. O. Piękne cele, dosłownie.
No. To cele mamy ustawione gdzieś, ja wiem, może to będzie z...
Zaraz będziemy liczyć.
No, będziemy liczyć stąd, nie? Już.
Krzaki trzeba wyrwać, żeby nie trajektorii lotów.
Nie przeszkadzały, no.
Co?
Dobra, to liczymy. No to jedziemy.
Licz po swojemu, ja też dodam.
Dobra, no to raz. <laughs> 4, 5, 6.
Dopiero dwa będzie.
<laughs> Ja już naliczyłem 10.
Dobra, powiedzmy, że mniej więcej tutaj gdzieś jest pokój w domu ile ma? 5 metrów?
5 metrów, no. No, z 5 metrów.
Twój jest malutki, ma 2,5.
<laughs> Bardzo śmieszne.
Nie, ale tutaj tak mniej więcej 5. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, 8, 9, 12, 13,
Ale się w bagno wdupiłem teraz.
15, nowa woda.
<laughs>
19, 20.
20?
20 plus te 5, które nie doliczałem tam.
No to 25, no.
Raz, dwa, 3, 4, 5, 8, 9, czyli 35 metrów.
35, no.
No to
No tak by było w sumie, nie?
tak, powiem Ci, że optymalnie i plus tutaj, czyli średnia gdzieś około 40-45 metrów.
To jest dobry wynik. Czyli cele ustawione na 45 metrów gdzieś około, no. Tak w przybliżeniu, nie?
Widać je? Widać je.
Widać, widać, no. Ja biorę swoją po lewej, nie? Te dwie.
No po prostu będziemy rypać w to coś tam. W coś.
Tylko że pojedynczo, nie?
Tak, żeby nie było, że moje, moje, a potem się będziemy bić.
No, dobra. To zaraz wracamy do nagrywania już samych strzałów. GoPro stop recording.